Hej Choszcznianie, czy wiecie, że mamy dzisiaj ważny dzień w dziennikarstwie sportowym, ale i w świecie samego sportu? Pewnie zastanawiacie się, dlaczego właściwie Wam o tym mówię. I żeby nie przedłużać, dajcie się po prostu porwać na krótką opowieść o naszej lokalnej historii. Historii, która co prawda jest tylko częścią czegoś wielkiego, ale nie zmienia to faktu, że jako choszcznianka jestem z tego dumna i Wy chyba też powinniście. Posłuchajcie. Żeby opowiedzieć Wam tę historię od samego początku, muszę cofnąć się do 21 maja 1921 roku do Krakowa, bo to tam po raz pierwszy ukazał się Przegląd Sportowy. I choć literatura zaznacza, że jego początki nie były kolorowe, w przenośni i dosłownie, to z każdą kolejną dekadą ukazywania się radził sobie na rynku wydawniczym coraz lepiej. I sami dokładnie wiecie, że ukazuje się on do dzisiaj. I jak nie trudno policzyć, właśnie dzisiaj, 21 maja, mija 100 lat, od kiedy pierwszy wydruk ujrzał światło dzienne. Jego ostatni numer przed wybuchem II wojny światowej był 31 sierpnia 1939 roku. Po wojnie natomiast wrócił 12 lipca 1945 roku, czyli wtedy, kiedy Polska odradzała się ze zgliszczy i wtedy, kiedy w końcu wszelkie aktywności sportowe można było uprawiać legalnie, bowiem w czasie okupacji było to całkowicie zabronione, a Polska jako praktycznie jedyna w Europie miała tak drastyczne obostrzenia, których złamanie groziło nawet karą śmierci. Ale wiele źródeł donosi, że nawet podczas okupacji rozgrywały się takie konspiracyjne rozgrywki sportowe. Powiedziałam Wam przed chwilą o rozgrywkach sportowych, prawda? Takie też miały miejsce w obozie jenieckim Oflagu 2B Arnswalde. I nie bez przyczyny jestem właśnie w tym miejscu, czyli przy Alei Gwiazd Kolarstwa Polskiego imienia Zygmunta Weissa. Bo to właśnie ta postać jest wspólnym mianownikiem w naszej opowieści. Zygmunt Weiss. Przed wojną olimpijczyk, redaktor Przeglądu Sportowego. Po kampanii wrześniowej trafił właśnie tutaj do niewoli niemieckiej, do Arnswalde, gdzie w obozie był głównym organizatorem życia sportowego. I to właśnie też tutaj stworzył jedyny w swoim rodzaju wojenny przegląd sportowy. Posłuchajcie, jak ten moment wspomina sam Zygmunt Weiss. Z chwilą, gdy zaczęto organizować zawody, i to nawet w boksie, nadarzyła się dobra okazja do jakiejś publikacji sportowej. Na początku lata, na poboczu placu apelowego, a więc w centralnym punkcie obozu, przybiłem na paliku deseczkę, na niej zaś wywiesiłem pierwszy numer gazetki o nazwie, którą powziąłem bez chwili namysłu, Przegląd Sportowy.
Lecz na tym jego historia z Choszcznem się nie skończyła. Weiss po wojennej tułaczce wrócił do Polski w 1947 roku. Co lepsze, do Choszczna też wracał i to niejednokrotnie, bo przecież to on był inicjatorem wyścigów kolarskich, które rozpoczęły się w 1969 roku. 8 lat później ścigano się już nie o puchar, a o memoriał Zygmunta Weissa. Zrzeszał największe sławy polskiego kolarstwa. Szurkowskiego, Langa, Piaseckiego, Szozdę, Jaskułę i na pamiątkę tych wyścigów mamy w Choszcznie Aleję Gwiazd Kolarstwa Polskiego z odciskami dłoni tych najlepszych. A sam Weiss w 1974 roku został honorowym obywatelem naszego miasta. Ja mam świadomość, że dla wielu z Was to są wciąż żywe wspomnienia albo z dzieciństwa, albo z młodości, że wiele z Was jeszcze wciąż pamięta te tabuny ludzi na ulicach, te emocje kolarskie, te emocje sportowe. Jednak ja należę do tego pokolenia, któremu nie dane było już tego doświadczać. I dla tego pokolenia też właśnie o tym dzisiaj mówię. Róbmy wszystko, wspominajmy właśnie szczególnie w takie dni, żeby to młode pokolenie wiedziało, żeby ta świadomość w mieszkańcach Choszczna po prostu przetrwała. I korzystając jeszcze z okazji, na sam koniec, prosto z centrum Choszczna dla całej redakcji Przeglądu Sportowego, serdeczne pozdrowienia i życzenia kolejnych wspaniałych 100 lat na polskim rynku wydawniczym.